Panie, panowie, sztandar Centrum Operacji Lądowych Dowództwa Komponentu Lądowego wprowadzić. Leo, zwrot.
Szanowni Państwo, z wielką radością witam pana ministra Wojciecha Kolarskiego, sekretarza stanu Kancelarii Prezydenta, który w dniu dzisiejszym z upoważnienia i reprezentując pana prezydenta wręczy prezydenckie odznaczenie. Witam wojewodę małopolskiego, pana Łukasza Kmitę. Bardzo serdecznie witam bohatera dnia dzisiejszego, naszego Wojtka, żołnierza bitwy pod Monte Cassino. Wojtek, 95 lat, wspaniały żołnierz, wielki przyjaciel kolejnego pokolenia harcerzy, nas, jest zawsze z nami. Jest tym łącznikiem przeszłości z teraźniejszością i wprowadza nas w przyszłość. Jego cechy charakteru, jego otwartość, życzliwość jest przeogromna. Witam naszych wspaniałych harcerzy, harcerzy spod znaku Monte Cassino. Witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych.
Panie, panowie.
Postanowieniem Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy odznaczony został za zasługi dla niepodległej medalem Stulecia Odzyskanej Niepodległości pan Wojciech Narębski.
Wręczam w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej.
Ku chwale ojczyzny.
Gratuluję. Jeszcze raz Ci serdecznie gratuluję. Cieszę się, cieszę się bardzo.
Państwo oficerowie, druhny, druhowie, wszyscy dostojni obecni goście, ale przede wszystkim panie pułkowniku, panie profesorze. W takim momencie jak ten, kiedy odznaczam w imieniu Prezydenta Rzeczpospolitej medalem Stulecia odzyskanej niepodległości, niemal równolatka naszej niepodległej, czuję szczególne wzruszenie. Panie pułkowniku, panie profesorze, jest pan arką przymierza między starymi i nowymi czasy. Medal ustanowiony specjalnie na okres narodowych obchodów stulecia odzyskania niepodległości Rzeczpospolitej jest przyznawany takim osobom, które dla niepodległej w sposób szczególny się zasłużyły. Uczą się od Pana, jak być dobrym obywatelem, jak pełnić służbę też w życiu zawodowym. Dlatego to odznaczenie, medal stulecia odzyskanej niepodległości, jest z jednej strony wyrazem wdzięczności i szacunku, ale z drugiej strony jest takim wskazaniem, że tak należy żyć, tak należy służyć Rzeczpospolitej.
Szanowni Państwo, uprzejmie proszę o zabranie głosu weterana II Polskiego Korpusu, uczestnika bitwy o Monte Cassino, podpułkownika w stanie spoczynku profesora doktora habilitowanego Wojciecha Narębskiego.
Chciałbym przede wszystkim podziękować gospodarzom, panu generałowi, dowództwu, ale nade wszystko chcę podziękować pani porucznik Annie Kaczmarczyk, bohaterskiej spadochroniarce, która ratowała w Afganistanie naszych chłopców i za to została odznaczona zaszczytnym medalem Czerwonego Krzyża Florencji Nightingale. A ja osobiście jej zawdzięczam, że ja tu jestem, ponieważ ja byłem już w bardzo złym stanie. A tak przy okazji chciałem Państwu powiedzieć, że w tej chwili jest rocznica walk w Apeninie. Tam zginęło około 500 naszych żołnierzy. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Baczność! W prawo, zwrot. Za, marsz!